Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w programie Panorama Ekstra. Dzisiaj program z Brwinowa, w moim towarzystwie burmistrz gminy Arkadiusz Kosiński. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktor, witam serdecznie wszystkich telewidzów.
Ostatnio się widzieliśmy w styczniu i też sporo było powiedziane o inwestycjach, ale w tamtym czasie skupiliśmy się na inwestycjach drogowych. Dzisiaj troszeczkę inne tematy, inne charaktery inwestycyjne. I zacznijmy od Biblioteki Miejskiej w Brwinowie, bo to jest taki temat aktualny, bo jest też teraz aktualnie, kończy się termin na składanie ofert. I powiedzmy, jaka jest wizja tego miejsca, gdzie ta biblioteka powstanie, jakie są założenia budżetowe i co przewiduje projekt, bo projekt jest już wykonany.
Zanim odpowiem na to pytanie, to muszę powiedzieć czy przyznać, że ten nasz poprzedni wywiad na temat dróg wywołał spore echa. Mnóstwo osób się dopytywało. Mówiliśmy wówczas o takiej ważnej drodze, która będzie otaczała Brwinów od strony wschodniej. Także dziękuję również tutaj Telkabowi za to, że podjął ten temat, bo trafił do szerszej grupy mieszkańców.
A to faktycznie była bardzo długa rozmowa, prawie 50 minut.
Długa rozmowa, ale tak naprawdę wprowadziliśmy w szczegóły, w tajniki i wielu, wielu osobom otworzyły się oczy, czemu ta droga ma służyć, to, że to nie będzie obwodnica, prawdziwa obwodnica Brwinowa, że będą elementy uspokojenia ruchu i że docelowo będzie to droga, która przeprowadzi ruch pod torami kolejowymi w kierunku drogi, która prowadzi dzisiaj do węzła autostrady. I no, powiem tak, echa pozytywne. Oczywiście niektórzy uważają, że ta droga jest niepotrzebna, ale to myślę, że to jest kwestia, teraz jest dobry czas na to, żeby przekonywać ludzi, a nie później, jak już będziemy na takim końcowym etapie projektowym, czy też będziemy chcieli przystąpić do budowy drogi, wówczas się odezwą wszystkie te osoby kontestujące tego typu rozwiązania. Wracając do pytania, Brwinów ma problem od wielu lat z biblioteką. Nasza biblioteka zlokalizowana jest w takim małym budyneczku, można powiedzieć baraku w sąsiedztwie Urzędu Gminy Brwinów, ale to jest biblioteka tylko dla osób dorosłych. W osobnym budynku w rejonie ulicy Wilsona, Kościuszki znajduje się biblioteka dla dzieci, a do tego mamy jeszcze filię biblioteki w Otrębusach.
I zaplanowaliśmy budowę biblioteki na działce, którą mamy jako gmina Brwinów w sąsiedztwie Urzędu Gminy Brwinów przy ulicy Grodziskiej 10A. Bardzo ładna działka w dobrej lokalizacji, bo to w samo centrum Brwinowa, łatwy dojazd, również miejsca parkingowe, które są dostępne przy urzędzie dla wszystkich użytkowników czy chętnych do skorzystania z samej biblioteki. Budynek ładny, częściowo dwukondygnacyjny. Łącznie będziemy mieli tam prawie 600 metrów kwadratowych powierzchni tych bibliotecznych, czytelniczych. Przewidziane również miejsca do nie tylko czytania książek, ale również do tego, żeby na przykład jakieś wykłady robić, czy jakieś działania popularyzatorskie dla rozwoju czytelnictwa. Do tego również oczywiście część biblioteki związana z audiobookami, czyli rozwiązanie, już to nie jest biblioteka w starym wydaniu typowo książkowa, ale jeszcze nie mediateka. To też nie mamy takich warunków czy takich finansów jak Grodzisk Mazowiecki, żeby tego typu infrastrukturę wybudować. I ogłosiliśmy przetarg i mamy nadzieję, że uda się go szybko teraz rozstrzygnąć. Przeznaczyliśmy na to 4 miliony złotych, gdzie 1,5 miliona złotych chcemy wydać w tym roku, a do jesieni przyszłego roku kolejne 2,5 miliona złotych. Tyle mamy przynajmniej zarezerwowane w budżecie i mam nadzieję, że uda się znaleźć wykonawcę w tej cenie.
A jaki tam jest termin realizacji? To 14 miesięcy.
Formalnie jest to 14 miesięcy od podpisania umowy, czyli jeśli dzisiaj jesteśmy na etapie rozstrzygania przetargu, spodziewam się, że wyłonienie firmy nastąpi w ciągu 3-4 tygodni, bo tak to zwykle trwa, bo musimy dobrze przeanalizować wszystkie oferty, czasami poprosić o dodatkowe wyjaśnienia czy jakieś uzupełnienia dokumentów, to co wynika z samej procedury. I w tym momencie spodziewamy się, że w połowie kwietnia podpiszemy umowę. W ten sposób pod koniec wakacji, czy na początku, czy na przełomie sierpnia, września przyszłego roku trzeba się spodziewać, że będziemy mieli już nowy, nowoczesny budynek biblioteki i wówczas zajmiemy się tym starym budynkiem biblioteki. Chcemy przeznaczyć go na Centrum Monitoringu Straży Miejskiej, wyremontujemy i tam przeniesiemy wszystkie elementy związane z utrzymaniem naszego monitoringu miejskiego. Z czym też mamy problem, bo dzisiaj mamy taką malutką pakamerkę, na której nie jesteśmy w stanie tak naprawdę dobrze wykorzystywać te możliwości systemu monitoringu.
Bardzo fajnie, że jest pomysł na wykorzystanie tego miejsca, prawda? A powiedzmy jeszcze o Gminnym Ośrodku Kultury Ok Brwinów, bo to jest też instytucja, która się doczeka nowej siedziby i tutaj no taki pechowy, znaczy pechowy, no w zasadzie jeżeli chodzi o wykonawstwo, to pecha miał trochę Pałac Wierusz Kowalskich, ale generalnie jest światełko w tunelu. Powiedzmy, na jakim etapie jest ta inwestycja i czy da radę w tym roku już może coś tam rozpocząć, jeżeli chodzi o działalność tego budynku.
Generalnie wykonawca, ten trzeci wykonawca, którego mamy na budowie, ma termin do września tego roku.
I wszystko wskazuje na to, że ten termin jest do dotrzymania. W tej chwili prace prowadzone są, nie mamy żadnych uwag tak, do tempa pracy i do jakości pracy. Oczywiście na każdym etapie musimy się pytać o rozwiązania już wykonawcze konserwatora zabytków, no bo to jest ten budynek objęty ścisłą ochroną konserwatora zabytków, ale tu nic się nie dzieje specjalnie nie takiego na budowie, o czym by można byłoby w tej chwili opowiadać naszym telewidzom, ale spokojnie jest szansa na to, że jesienią rzeczywiście Ośrodek Kultury przeniesie się do nowej, pięknej siedziby, a budynek po Ośrodku Kultury będziemy też chcieli przeznaczyć na inną działalność, w tym również kulturalną. Także ten budynek przy rondzie na Wilsona nie rozstanie się z kulturą na pewno.
Ale nie zdradzi Pan nam dokładnie, do czego będzie.
W tej chwili jeszcze nie, bo chcemy jakby przygotować pewne zręby. Muszę najpierw radnym przedstawić swoje propozycje i wówczas no, uruchomimy co trzeba. W każdym razie na pewno, bo są oczywiście pomysły, bo już się pojawiły osoby, które chciałyby kupić od nas ten budynek.
Bo lokalizacja jest bardzo dobra, dokładnie.
Lokalizacja jest najlepsza ze wszystkich, tak? Ale w tym przypadku stanowczo odmawiamy. To zostanie budynek jako budynek gminy Brwinów i będzie to budynek użyteczności publicznej.
Pałac Wierusz Kowalskich będzie mieścił w sobie tylko Miejski Ośrodek Ok Brwinów, czy jest jeszcze jakiś inny pomysł?
Nie tylko. Tylko w samym pałacu tych pomieszczeń jest oczywiście mnóstwo. To nie jest jakby docelowa powierzchnia ośrodka kultury, bo przy pałacu w przyszłości chcemy wybudować taką dodatkową, no nie salę wielką widowiskową, ale taką salkę kameralną, że można było do 200-300 osób tam zmieścić. Jakieś, no, Brwinów nie jest miastem powiatowym typu Pruszków, Grodzisk Mazowiecki, gdzie na wydarzenia kulturalne takie te w budynku, czy koncertowe, jakieś mniejsze koncerty będzie przychodziło olbrzymia, nie wiem, setki czy tysiące osób, dlatego też te 200-300 osób dla nas jest to wystarczające. W pałacu przewidzieliśmy miejsca zarówno na pracownie różnego rodzaju, muzyczne, plastyczne i tak dalej, i tak dalej. To, co jest związane z normalnym funkcjonowaniem ośrodka kultury. Jest oczywiście mała salka kameralna, taka koncertowa, a w piwnicy chcemy zlokalizować, czy będziemy lokalizować studio takie nagrań, nazwijmy to w ten sposób, gdzie młodzi ludzie dzisiaj mają wielki problem, również w siedzibie ośrodka kultury, gdzie wieczorową porą czy na perkusji, czy na jakichś głośnych instrumentach pograć nie mogą, no bo za chwilę mamy jakieś odgłosy, komuś przeszkadza ten odgłos, a poza tym no, ludzie uczący się gry na instrumentach niekoniecznie ładnie grają jeszcze, tak? To jest ten moment, kiedy szkolimy swoje umiejętności. Jeśli oni się zamkną w piwnicy Pałacu Wierusz Kowalskich, nikt ich nie będzie słyszał, będą sami dla siebie i będą mogli uczyć się, pielęgnować swoje umiejętności, a potem pokazać je publicznie. Także tutaj pomysłów jest sporo w pałacu i pani dyrektor już nie może się doczekać tego, w którym momencie otrzyma od nas klucze i będzie mogła normalnie Szerzej prowadzić tą działalność kulturalną. W tej chwili często podnajmuje pomieszczenia czy korzysta z użyczenia pomieszczeń z innych instytucji, jak nie wiem, ze szkół, w straży pożarnej. Tam w pałacu będzie miała większe pole do działania.
No bez wątpienia tutaj Gminny Ośrodek Kultury ma potencjał, jeżeli chodzi o działania, bo już w tej siedzibie dotychczasowej, małej, oni naprawdę mają szeroką ofertę, jeżeli chodzi o kulturę, także no, trzymamy kciuki, żeby to się zrealizowało. Ale jeżeli chodzi o otwarcia, ogród botaniczny, bo on też również no, czeka na otwarcie, a mamy wiosnę. My już z kamerą byliśmy pod koniec zeszłego roku i wiemy, że jest to teren, który robi naprawdę ogromne wrażenie. No ale kiedy, panie burmistrzu, kiedy będzie tam można z zewnątrz wejść i z tego parku skorzystać? I jaki jest też pomysł na to, żeby to funkcjonowało?
Ja teraz się uśmiecham, bo gdybyśmy poszli dzisiaj pod ogród botaniczny, to zwrócilibyście Państwo uwagę na to, że przy ogrodzie botanicznym, przy ogrodzeniu jest wydeptana alejka. Ludzie z ciekawości przychodzą do ogrodu, zaglądają i przechodzą, próbują z ogrodzenia i przy okazji wydeptali tą alejkę. No my ze względów takich, że mieliśmy zimę, też chodziło nam o to, żeby no, w czasie tego okresu takiego martwego dla roślin nie doszło do uszkodzeń tych roślin. Otwieramy ogród, szumnie powiedziałem, otwieramy, ponieważ tak naprawdę udostępnimy ogród do zwiedzania. Żadnego uroczystego otwarcia nie będzie, przecinania wstęgi, tak po prostu przyjdzie któryś z moich pracowników, otworzy furtkę 27 marca w sobotę, tydzień przed świętami. Zależy nam na tym, żeby ten obiekt był czynny właśnie w tym okresie również świątecznym, żeby ludzie już mogli, jak już wstaną od stołu, czy wyjdą z domu, będą chcieli się pokręcić.
Ale 7 dni w tygodniu, jak rozumiem.
Będzie dostępny oczywiście również w soboty i w niedzielę. W określonych godzinach, tak, w okresie letnim, późnowiosennym czy wczesnojesiennym będą to dłuższe godziny. W okresie zimowym, jak sama, no wiadomo, to trzeba już wtedy skrócić te godziny otwarcia i będzie czynny znacząco krócej, ale generalnie będzie codziennie dostępny do zwiedzania. Nie chcemy po prostu otworzyć furtki i puścić ludzi tak na hura, ponieważ no, posadziliśmy tam kilkadziesiąt tysięcy roślin, począwszy od dużych drzew, krzewów, skończywszy na małych kwiatuszkach, czy za chwilę będziemy również w tych donicach wielkich warzywnych nasadzali warzywa i nie chcemy, żeby nam po prostu zniszczono czy zadeptano. To dlatego też chcemy, żeby tam był stale ktoś, kto będzie czuwał nad porządkiem w tym miejscu. My tak naprawdę ogród wybudowaliśmy w ramach wielkiego projektu, gdzie mieliśmy ponad 2 miliony dofinansowania unijnego, gdzie poza ogrodem zrobiliśmy jeszcze rewitalizację parku. I w parku również pojawiło się przecież mnóstwo roślin, przepiękne hortensje, przepiękne pergole i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to się będzie zazieleniało pewnie w maju, czerwcu, a najpiękniejsze będzie pewnie za jakieś 2-3 lata. Ale planujemy 9 maja w Parku Miejskim w Brwinowie, to będzie niedziela, o godzinie 14, już dzisiaj zapraszam, piknik, mam nadzieję, że pandemia nam na to pozwoli, piknik taki popularyzatorski, gdzie pokażemy nie tylko co zostało wybudowane czy wykonane w parku i w ogrodzie botanicznym, ale również przeprowadzimy takie dodatkowe działania proedukacyjne, żeby też ludzi uczulać na jakieś problemy, chociażby, nie wiem, zwierząt, bo mamy przecież wybieg dla psów w parku zrobiony i tak dalej, i tak dalej. Także już dzisiaj zapraszam również redakcję telewizji TEL-KAB.
<laughs> Dziękujemy za zaproszenie i trzymamy kciuki, żeby była taka możliwość, bo
Niedziela, godzina 14, to już po kościele, po obiedzie, jak to się mówi, można w tym momencie tak naprawdę przejść się na spacer i zobaczyć, co się będzie działo w Parku Miejskim.
powiedzieliśmy o ogrodzie, powiedzieliśmy o kulturze, ale tak naprawdę marzec to jest też miesiąc planów inwestycyjnych, jeżeli chodzi o drogi w gminie Brwinów. Przebudowa Kraszewskiego na odcinku od Konopnickiej do Kępińskiej to jest jedna rzecz i rozbudowa drogi gminnej od Grudowa do Falęcina. I powiedzmy o terminach, powiedzmy o budżetach, no i generalnie jakie utrudnienia dla kierowców się z tym wiążą.
Dała Pani przykłady dwóch inwestycji, bo tak naprawdę tych rozstrzygnięć przetargowych już jest znacząco więcej, chociażby budowa ścieżki rowerowej czy odcinka ścieżki rowerowej przy drodze powiatowej Powstańców Warszawy. To jest ta droga, która prowadzi z Brwinowa w kierunku Komina, w kierunku Moszna.
To o tym mówiliśmy z burmistrzem Wysockim w ostatnim programie, też nam o tym opowiadał.
Mhm. A okej, w porządku, to o wszystkim opowiedział. Generalnie no to są inwestycje, na przykład droga do Grudowa czy Powstańców Warszawy, które stanowią dopięcie tego naszego szkieletu rowerowego, gdzie rozbudowujemy system rowerowy. W przypadku Kraszewskiego to jest droga, która jest zlokalizowana w sąsiedztwie dużych osiedli mieszkaniowych, szczególnie osiedla tego budynków wielorodzinnych przy ulicy Kościuszki Kraszewskiego, tak zwanego Maryninka. I tutaj no, sporo ofert wpłynęło w przetargu. Mnóstwo ofert mieści się w granicach rozstrzygnięcia tych pieniędzy, które mamy. Także już wiemy, że ten przetarg zostanie pozytywnie rozstrzygnięty. Dzisiaj tylko analizujemy jeszcze tylko oferty. Termin wykonania tej pracy to bodaj do końca sierpnia. Kolejny przetarg, który został jeszcze w tym tygodniu otwarty. Bardzo ważna inwestycja w przypadku Brwinowa Północnego to jest rozbudowa, przebudowa ulicy Szkolnej, Żwirki, Szkolnej, Spokojnej Żwirki i Wigury, czyli takiej drogi łączącej drogę wojewódzką z drogą powiatową w kierunku autostrady oraz na przyszły rok w ramach tego samego przetargu budowa Szkolnej od Biskupickiej do samej szkoły, do szkoły jedynki. I tutaj mieliśmy ponad 4 miliony złotych w przetargu przewidziane na ten cel, czy w budżecie na ten cel. Wpłynęło kilka ofert i wszystkie mieszczą się w tej cenie 4 milionów złotych. Także tu już się cieszymy z tego, że będziemy mieli kolejną realizację, kolejną inwestycję, którą uruchomimy. I paradoksalnie jeszcze jest jedna inwestycja, o której warto wspomnieć, której jeszcze nie ma w naszych przetargach, a która powinna się pojawić albo pod koniec tego tygodnia, albo na początku następnego. To jest budowa ścieżki rowerowej w Kaniach, dawnym Popówku. To jest ścieżka rowerowa, która zepnie Strzeniówkę z granicą, czyli Strzeniówkę w gminie Nadarzyn z granicą w gminie Michałowice. Kilkaset metrów ścieżki przy osiedlu naszym Słonecznym. A dlaczego ona jest taka ważna? Ponieważ w Strzeniówce gmina Nadarzyn w tej chwili rozpoczęła budowę kompleksu basenów. I mieszkańcy gminy Brwinów, ale również Pruszkowa czy gminy Michałowice, jadący na te baseny od strony właśnie Pruszkowa, od strony Komorowa, od strony Nowej Wsi czy granicy, będą mieli w całości bezpieczną drogę rowerową do samej Strzeniówki, do tych basenów. Tutaj ten brakujący odcinek, taka przerwa w ścieżkach rowerowych, my tam musieliśmy wyprowadzić wszystkie sprawy własnościowe. Udało się to w ubiegłym roku, zaprojektowaliśmy ścieżkę, uruchomiliśmy przetarg w tej chwili, czy uruchamiamy przetarg i spokojnie myślę, że patrząc na to, co się dzieje na rynku budowlanym, tych ofert będziemy mieli sporo.
W Biuletynie Informacji Publicznej pojawiły się również informacje o inwestycjach rekreacyjnych. Mowa o Orliku w Żółwinie i placu zabaw przy szkole przy ulicy Żwirowej. To na jakim to jest etapie i jakie tam są budżety?
W przypadku Orlika w Żółwinie my te inwestycje próbowaliśmy uruchomić 2 lata temu i wówczas mieliśmy 500 tysięcy złotych i niestety wszystkie oferty, które wpływały w przetargu, były znacząco wyższe niż te 500 tysięcy złotych. W tym roku, bazując na tym doświadczeniu sprzed 2 lat, przeznaczyliśmy na inwestycje 600 tysięcy złotych. Ogłosiliśmy przetarg, wpłynęło kilkanaście ofert, z czego 4 zmieściły się w kwocie 400 tysięcy, następne 4 lub 5 mogę przekręcać w kwocie 500 tysięcy złotych. Widać, co się z naszym rynkiem stało, tym budowlanym, że firmy są głodne w tej chwili zamówień i już wiemy, że ten przetarg zostanie rozstrzygnięty w dobrej cenie przez firmę, która ma dobre doświadczenie i potrafi to udokumentować i w tym momencie nie powinno być żadnych kłopotów na samej budowie. My tego Orlika wybudowaliśmy w 2012 roku. Intensywnie użytkowany, no boisko już zostało, tak powiem, zniszczone i trzeba najzupełniej w świecie wymienić nawierzchnię, przy okazji również elementy podbudowy tej nawierzchni, wykonać nową nawierzchnię i tutaj chcemy to zrobić przed wakacjami jeszcze. W przypadku kolejnej inwestycji, o której Pani powiedziała, plac zabaw przy szkole dwójce. To jest plac zabaw, który no, ma pewną historię, tak, bo myśmy Przez długie lata, przez 3 czy 4 lata remontowali istniejące zabawki placu zabaw, wypełniali wszelkie zalecenia konserwatorów czy tych osób, które dokonują przeglądów, aż wiosną zeszłego roku powiedzieli nam, że zabawki są w takim stanie, że niestety, ale zabraniają użytkowania tego placu zabaw. Dlatego też szybko uruchomiliśmy prace projektowe. W ubiegłym roku zrobiliśmy projekt. Już przed zimą nie dało się zrealizować prac budowlanych i teraz jak tylko wiosna się rozpoczęła, tak jesteśmy w tej chwili na etapie rozstrzygania przetargu na tenże plac zabaw. Będzie to nowe, funkcjonalne, z częściowo bezpieczną nawierzchnią miejsce, gdzie dzieci tych klas młodszych, czyli od 0 do 3 szkoły podstawowej będą miały fantastyczne warunki do wypoczynku, do zabawy. I tutaj firma będzie miała czas do lipca tego roku, czyli tak naprawdę dzieci będą korzystały z placu zabaw dopiero we wrześniu. I tutaj dopowiem, bo niektórzy mogą się zastanowić, czemu takie długie terminy, dlaczego tak nie inaczej, ponieważ w przypadku placów zabaw jako takich największym problemem jest dostęp do zabawek. Czeka się 3-4 miesiące na dostawę zabawek. To nie jest tak, że one sobie gdzieś tam leżą w jakichś magazynach i jak tylko się chce kupić, to się je kupuje. Termin dostawy, produkcji i dostawy tych zabawek to właśnie te 3-4 miesiące. Dlatego też termin realizacji całego zamówienia dopiero będzie to wykonane, montaż zabawek będzie wykonany w wakacje, stąd dopiero we wrześniu, ale wtedy długie lata. To już są zabawki wykonane w innej technologii, częściowo metalowe, częściowo z drewna klejonego. Te warunki wykorzystania czy możliwości wykorzystania są takie, że te zabawki będą na pewno co najmniej kilkanaście lat służyły dzieciom ze szkoły. Dlatego też warto może te 2-3 miesiące jeszcze się wstrzymać, wytrzymać i potem już cieszyć się te kilkanaście lat.
A jakie koszty tam gmina przy Żwirowej na plac zabaw przewidziała?
Mamy 500 tysięcy złotych i tutaj zakładam, że ta kwota nam wystarczy.
Mam nadzieję, że udało nam się zaktualizować wiedzę naszych widzów, jeżeli chodzi o tak naprawdę wydarzenia w Brwinowie.
Jest jeszcze jeden temat, który może zainteresować wszystkich widzów Telkabu, ponieważ macie dużą grupę swoich widzów również w Parzniewie, na osiedlach w Parzniewie.
Tak.
Tutaj warto powiedzieć, jaki jest stan budowy czy przygotowania budowy obiektów oświatowych w samym Parzniewie.
A tak, bo to jest melodia przeszłości, bo były już plany parę lat temu.
Ponieważ w przeszłości, bo myśmy zrobili dokumentację projektową budowy takiego kompleksu szkolno-przedszkolnego w Parzniewie.
Mhm.
Na początku 16 roku otrzymaliśmy pozwolenie na budowę. Akurat po pozwoleniu dostaliśmy w takim momencie, gdzie pani minister Zalewska ogłosiła zręby programu reformy oświatowej, czyli likwidacji szkół sześcioklasowych, podstawowych, likwidacji gimnazjów i szkół sześcioklasowych, a w to miejsce szkoły podstawowe ośmioklasowe.
I cały nasz projekt, który myśmy wówczas zrobili, bo te przepisy kilka miesięcy później zostały uchwalone, poszedł do kosza. No, myśmy zaprojektowali szkołę przewidzianą dla 7 roczników, czyli od zerówki do szóstej klasy, po dwie klasy, po dwa oddziały w każdym roczniku. No wiadomo, że jeśli mamy mieć ośmioklasową podstawówkę, to musimy mieć już nie 6 plus 1 rocznik, tylko 8 plus 1 rocznik. Więcej powierzchni dydaktycznych, więcej powierzchni dla nauczycieli specjalistów, więcej powierzchni na komunikację w szkole, korytarze, ale również obiekty sportowe, czy chociażby miejsca parkingowe. No bo to wszystko się wiąże. Okazało się, że działka, którą mamy w Parzniewie, jest zbyt mała na to, żeby wybudować większą szkołę w ramach tego obiektu. I myśmy wystąpili do Agencji Nieruchomości Rolnych o przekazanie nam części sąsiedniej działki. Sprawa się procedowała przez 3,5 roku i otrzymaliśmy w styczniu odmowę. Dlatego też zmieniliśmy swoje plany, bo chcieliśmy początkowo budować przedszkole, a potem na zakładkę na tej większej działce budować już szkołę. I na ostatniej sesji przenieśliśmy środki i zdecydowaliśmy o tym, że uruchamiamy w tym roku projektowanie szkoły, od nowa to projektowanie szkoły. Dostaniemy pozwolenie na budowę, liczę koło października, listopada i jeszcze w tym roku chcemy rozpocząć budowę szkoły bez przedszkola, czyli od zerówki do klasy ósmej i ta szkoła będzie budowana w latach 21-23 i tutaj myślę, to będziemy chcieli wiosną skończyć, dlatego ten termin września 2023 roku jest możliwy, że przyjmiemy pierwsze dzieci do szkoły w Parzniewie, a w międzyczasie, bo odwołaliśmy się od tej decyzji Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, który odmawiał nam przekazania części tej sąsiedniej działki, odwołaliśmy się od tej decyzji i mam nadzieję, że jednak nasze argumenty przekonają ich do tego, żeby przekazali nam tą działkę i wtedy doprojektujemy przedszkole i na zakładkę będziemy potem chcieli budować przedszkole również w Parzniewie.
To jest bardzo dobra informacja, bo Parniew potrzebuje tego kompleksu zdecydowanie.
Mamy pieniądze zarezerwowane w budżecie zarówno, bo szkołę będziemy budowali w dwóch etapach. Tak? Pierwszy etap właśnie od 21 chcemy rozpocząć do 23, a potem mamy pieniądze przewidziane również, bo pamiętajmy o obiektach sportowych i tak dalej. No, szkoła to nie tylko sam budynek ten oświatowy szkoły, ale również ta część związana z uprawianiem sportu, czy placami zabaw i tak dalej, i tak dalej. I jakby ta cała inwestycja w naszym budżecie skończy się w 2025 roku, ale to już jako cały kompleks. Także tutaj no, jest światełko w tunelu i nie było innego wyjścia. My pierwotnie chcieliśmy wybudować najpierw przedszkole, ponieważ nasze dzieci ze szkoły są rozsiane w wielu miejscach. Część dojeżdża do szkoły dwójki w Brwinowie, część, bo to jest szkoła rejonowa. Część rodziców zapisała swoje dzieci w Otrębusach, a nawet w jedynce w Brwinowie, a jeszcze inne dzieci chodzą do pruszkowskich szkół. Ktoś inny czasami jeszcze dowozi swoje dzieci, bo jeździ do pracy do Warszawy i zapisał swoje dzieci. I teraz my wiemy o tym, że jeśli Uruchomimy szkołę, to rodzice dzieci z klas szóstych, siódmych czy ósmych nie będą chcieli od razu tak przesunąć te dzieci, żeby one przeszły z powrotem do szkoły, czy poszły do swojej szkoły w Parzniewie, tylko będą chcieli, żeby te dzieci dokończyły edukację w swojej grupie znajomych, rówieśników, tam gdzie się już żyły, ze swoimi klasami i tak dalej. Dlatego też spodziewamy się, że w pierwszym okresie ta szkoła będzie taka ekskluzywna, że będziemy mieli klasy po kilkoro czy kilkanaścioro dzieci, ale docelowo to będzie na pewno po pełne dwie klasy w każdym roczniku.
No to jest zdecydowanie dobra informacja dla widzów z Brwinowa.
Dlatego przedszkole tu wprowadzałoby nam dzieci w tym momencie, jak dzieci idą do przedszkola i potem idą do pierwszej, drugiej klasy, mielibyśmy pełne takie normalne, standardowe klasy.
Z Parzniewa.
A tak to w tym przypadku już wiemy, że musimy się liczyć, że przez ten okres 2-3 lat będzie po prostu luźniej w tej szkole.
No to też w sumie drogowskaz dla rodziców z Parzniewa, że warto tam dzieci zapisać, szczególnie właśnie na początku.
Szkoła będzie dobrze zlokalizowana, bo to jeszcze jest istotne, przy ulicy Przyszłości, gdzie tak naprawdę dzieci przechodząc w drodze do szkoły nie będą przechodziły przez żadną ruchliwą drogę, a jeśli będą przechodziły przez ulicę Wolności, to będą przechodziły w sąsiedztwie ronda, gdzie te prędkości samochodów są niewielkie, azyle są pomiędzy takie wysepki pomiędzy dojazdami do ronda. Myślę, że nie będzie żadnego kłopotu, żeby te dzieci samodzielnie po prostu dochodziły do szkoły. Będzie to na pewno bezpieczna droga.
Ja bardzo Panu dziękuję, Panie Burmistrzu, za rozmowę. Mam nadzieję, że niedługo się spotkamy, jeżeli chodzi o kolejne tematy inwestycyjne w gminie Brwinów.
Zapraszam serdecznie. Telewizję TEL-KAB zawsze mile tutaj gościmy. Macie dobrą oglądalność, nie tylko bezpośrednią, ale również pokazujecie swoje programy później w internecie. Stąd ja tak obserwuję, bo wiele osób nie mając Telkabu, a potem powołuje się na różnego rodzaju informacje pozyskane z Telkabu. Także jesteście tutaj dobrym źródłem informacji.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję Panie Burmistrzu za rozmowę przede wszystkim.
Dzięki wielkie.
A Państwa zapraszam do oglądania kolejnych wydań Panoramy Ekstra.
Do widzenia.